Cześć, witajcie w kolejnym teście. Jest to tak jakby druga część wideo recenzji z tą kamerą Visixon Blaster, kamera inspekcyjna z ruchomą głowicą. Wcześniej nagrywałem z wersją 3,9 mm, 1 metr przewodu długość kabla. A zamówiłem sobie niedawno dwumetrowy jeszcze kabel. Ogólnie mam tego już łącznie 3 sztuki, bo tam warsztat prowadzę. To wziąłem dla pracowników, bo jednak ja jestem tego zdania, że każdy pracownik u mnie ma swoje narzędzia, nie? I wziąłem dwumetrową tak z ciekawości. W sumie to wiecie co, po prostu one się naprawdę fajnie sprawdzają. Wziąłem tą dwumetrową, nie wiem, czy mi się przyda, czy nie, ale po prostu ją zamówiłem. Też trochę będę na pewno ją sobie w domu używał. Nie ukrywam, że jedną właśnie sztukę już do domu zabrałem też, tam do swojego samochodu, czy no po znajomych, ogólnie tam się wiadomo czasami przyda. I teraz zamówiłem, tak jak wspomniałem, 3,9 mm z dwumetrowym przewodem to będzie. Także dzisiaj na niej się skupimy, a recenzję z tą kamerką jednometrowy przewód zachęcam właśnie do obejrzenia u mnie, no w innym odcinku, że tak powiem, ja nie nagrywam regularnie, bo to takie prywatne recenzje, ale mówię, ale myślę, że spoko tam jakoś to opisałem i pokazałem tą kamerę. No a dzisiaj zobaczymy, czy ta dwumetrowy z dwumetrowym kablem jest taka sama jak z tym jednometrowym. No i zobaczymy, czy parametry, jakość i tak dalej. To wszystko jest takie same, jak tutaj jest w opisie produktu. Ogólnie to tak, widzicie, opakowania lekko się zmieniły, ja go znowu przewrócę. Patrzcie, opakowania widzę, że ulepszyli, można to powiedzieć. On jest lekko, widzicie, już brudny, bo ja mówię, ja go z 8 miesięcy temu zamówiłem tą kamerę. Także, ale tak czy inaczej, niemożliwe, że się tak zmieniła wiecie, od przecierania. To widać ewidentnie, że to jest bardziej żywy kolor i tak dalej. No opakowaniu nie będziemy się skupiać, tylko no, to jest recenzja, tak? Także możecie sobie przewinąć. No ale teraz na początku pokażę Wam po prostu wizualnie, co się zmieniło, no bo no, jak to ma być recenzja, to muszę wszystko, tak? Pokazać. Także na pewno opakowania już się zmieniły, żeby nie przedłużać i się nie skupiać na tych opakowaniach. Tutaj wszystko bok pokazuję. O, żeby nie było, że nie pokazałem. I już otwieramy ją, ale to wrócę do Was za chwilkę, jak ją już otworzę. Dobra, słuchajcie, otworzyłem już ja. Z tego co widzę, to na pewno już na pierwszy rzut oka naklejka się zmieniła. Tu. Jest taka, to jest ten dwumetrowy. Pamiętajcie, po lewej stronie ciągle będzie dwumetrowy przewód. Dwumetrowy, jednometrowy.
To na pewno naklejka się zmieniła. Widzę tutaj jakąś dodatkową karteczkę dodali. Tutaj jej nie ma. Instrukcja taka sama z tego, co widzę. Tak, w języku polskim Visixon Blaster. Tak, w języku polskim instrukcja. No i tutaj też mamy w języku polskim instrukcję. Dobra, instrukcja nie zmieniła się. Kabelek taki sam ciągle. W ogóle ja z tego kabelka tutaj nie korzystam, bo mam, tak jak wspomniałem, dwie inne kamery i szczerze to jednym kabelkiem, bo akumulator starcza w tej na 3,5 godziny, tak około, nie? Bo tam nie jestem w stanie sprawdzić, ja mówię to, co w opisie mówią, piszą. Także 3,5 godziny, ta też 3,5 godziny. Jeden kabelek spokojnie Wam starczy do kilku kamer, w razie czego. Także tutaj jest jeszcze jakaś karteczka. Wiecie co ja Wam pokazuję, tak? Także mówię, jeżeli komuś coś tutaj się teraz, że tak powiem, nie podoba, to niech sobie przewinie dalej do już testu kamery. Tutaj mamy, widzę, aha, dobra, po drugiej stronie podziękowania. Jak czyścić obiektyw kamery, jak czyścić bezpiecznie, aha, i czego nie używać. A, fajnie, że napisali, bo z tego, co mi znajomi mówili, ten obiektyw, oj, ostrość. Ten obiektyw, wiecie co, on jest plastikowy, to mi znajomi powiedzieli, dlatego, no chyba dlatego nie można używać, nie wiem, nie znam się za bardzo, ale widzicie, macie napisane aceton, alkohol powyżej 70%, to pewnie dlatego, że on jest właśnie plastikowy, ten obiektyw, dlatego nie wolno czyścić, pewnie coś tam się uszkadza, soczewka i tak dalej. Dobra, przechodzimy, wiecie co, skupimy się, tak jak wspomniałem, bardziej na tej dwumetrowej kamerze dzisiaj. Jeszcze Wam pokażę z tyłu, cyk. Tak to się prezentuje. Fajnie, ona, wiecie co, ona naprawdę jest, kurczę, pancerna ta kamera. Naprawdę pancerne są te kamery, widzicie ile tu jest? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 12 śrubek wkręconych. Ta kamera też nie wiadomo jak duża nie jest, ale no naprawdę jest, no wiecie, przez kamerę ciężko wam to opisać, ale naprawdę jest taka fajna, jak się ją trzyma, nie? Wiecie o co chodzi. Tutaj widzicie od razu, <laughs> już sobie przewód pozwolę ruchomą głowicę pokazać. O, widzicie? Chodzi normalnie w sumie, widzicie, przewód jest zgięty. Przewód jest zgięty, a normalnie to chodzi, nie? Bo ostatnio zamówiłem sobie z jakiejś innej firmy, kurczę, nie chcę teraz myśleć, ale na pewno z ruchomą głowicą ją zamówiłem i właśnie chodzi o to, że tam była <laughs> karteczka w środku, coś takiego, nie? Była karteczka, ale było napisane, że trzeba wyprostować przewód.
Że należy wyprostować przewód, żeby ta ruchoma głowica. I tak sobie pomyślałem, kurde, wiecie, zaglądacie do silnika gdzieś do cylindra i tak dalej i co, na wyprostowanym przewodzie, no lekko zawsze jest zgięty jest ten przewód, no nie, żeby, no bo wiecie, dwumetrowy czy jednometrowy, no to nie zawsze jest tyle potrzeba, więc sobie go chcecie zgiąć. No i tak sobie pomyślałem, kurde, bez sensu, nie? Na wyprostowanym przewodzie tylko ruchoma głowica, żeby działała, a tutaj, patrzcie, tutaj nie trzeba prostować, on jest kompletnie naprawdę zgięty w taką pętlę, także spoko, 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 fajnie się to rusza, patrzcie jak szybko. O, wiecie co, ja jestem już ogólnie zachwycony tą kamerą, bo mówię, około 7-8 miesięcy coś takiego z niej korzystam, także dla mnie to nie jest nowość. Mamy ten woreczek taki, oj, światło, ten woreczek taki, o fajny, taki plastikowy. Co, włączamy ją. Cyk. Ostrość, dobra. Dobra, już wam pokazuję. Okej, fajnie. Dobra, widać chyba, tak? Wiecie co, nie będę na razie ściągał tej kamerki, bo dopiero co serią odebrałem. Nie chcę jej, że tak powiem, sobie na razie ściągać tej foliki. Ja w ogóle jestem tego zdania, żeby nie ściągać tych folijek, no bo kurczę, jednak ten obraz się tam może nie rysuje, nie wiem. Ja nie ściągam. Dobra, możemy sobie, ok, rozkład, jakość obrazu, nagranie. Ja zaraz w ogóle pokażę w tej kamerze, nie? Jeszcze raz dla przypomnienia, jak to wygląda. Ale z tego co widzę, te same funkcje, tak, tak. Mówię, długo już z niej korzystam, ale też tak nie ukrywam, nie wchodzę w te ustawienia za bardzo, na co dzień, no nie? Bo ustawię sobie i jest po prostu zapamiętane wszystko, jak ustawiłem. Także ja zawsze biorę, wiecie, 1920 Full HD. Na tych ustawieniach lecę, jakość obrazu też to biorę. Nawet nie korzystam z funkcji, on ma funkcję wideo i zdjęć. Oczywiście korzystam na przykład ze zdjęć, z wideo rzadziej, ale tak jak mówię, może chłopaki ode mnie z warsztatu już z tego korzystają, nie jestem w stanie powiedzieć, ale tak jak mówię, dobra, czekajcie, czekajcie. Cyk, okej. Chcę wam oświetlenie pokazać teraz. Czekajcie, tak o to się robi. O, dobra. Regulacja czterostopniowa tak samo. Można wyłączyć całkowicie też to. Dobra. Regulacja 4... O, kurde. Włączę oświetlenie. Regulacja czterostopniowa. Cyk. Tak o to się... Wiecie co? Wiecie czemu ja tak przykładam do takiej siateczki? Dlatego, że te obiektywy, one im dalej coś dajemy, bo one są tak wąskie. One naprawdę... Patrzcie, to jest mój palec. To jest nie do porównania. To jest, nie do to jest, nie wiem, 1/4 palca. Ten przewód. Także im bliżej damy jakiegoś przedmiotu, im bardziej wycelujemy w jakiś przedmiot, mamy bardziej ostry ekran. Spójrzcie, jaka kurz możemy podglądać.
Widzicie? Jest genialny ten obraz. Widzimy jakby strukturę tej siatki możemy podejrzeć. To jest naprawdę niesamowite. Możemy podejrzeć właśnie strukturę tej siatki. I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne, nie? Jakby oczywiście, nie, ja wam nagrywam z tą nalepką i też jeszcze dodatkowo telefonem ekran z tej kamery, nie? To też tak trochę musicie jakby mieć to na uwadze. No ale widzicie, macie na przykład jakiś kurz na tej karteczce, no jakieś drobinki widzicie, nie? No to to wszystko widać. To wszystko widać, nie? Jakby. Także tak to wygląda. Czyli tak, regulacja oświetlenia, żeby wiedzieć, jest. Tu zmieniamy sobie wideo, brak filmów. Tak oto wygląda. Co jeszcze mogę wam pokazać? No wszystko jest, nie? Wszystko to samo. Przewód rzeczywiście 2 metry. On jest, że tak powiem, patrzcie, ja na razie wyłączę, żeby... Przewód, jak widzicie, ja ją sobie tak bardziej wyciągnę. O. Przewód, jak widzicie, on jest taki fajny, długi. Taki sztywniejszy trochę, wiecie? On jest trochę sztywniejszy, bo ma jakby taki, wiecie, jak są kable do jakiegoś laptopa, komputera i tak dalej, to jest właśnie taki kabel, nie? One nie są takie cieniutkie aż tak bardzo. Sama końcówka zresztą, ona jest z metalu. Patrzcie, ona ma mieszankę taką też na kablu. Widać to chyba w kamerze, mam nadzieję, że tak. Ona ma taką mieszankę metalową. Także to też spoko. No i całkiem metalowa, także nie, naprawdę, kurczę, fajny ten przewód. Ja ją sobie zostawię na pewno, bo się może przydać taki dłuższy przewód. I z tego co kojarzę, to mają dwumetrowy najdłuższy. Ja wam dla porównania, patrzcie, pokażę ładowarkę. To jest jakaś ładowarka do telefonu. No i porównamy sobie, nie? Patrzcie. To jest ładowarka do jakiegoś telefonu. Także widzicie, to jest dużo cieńsze. Ta ładowarka. To jest taka, wiecie, najzwyklejsza, nie? Samsung. O, macie od Samsunga. Widzicie, jakie to cieniutka? Wiadomo, jak tak dam, bo ona jest płaska, no to jest trochę ten, ale nadal jest cieńsza. A tak o, to jest dużo ten. Także widzicie, że to nie jest takie, że wiecie, jak niteczka. Więc da się tym manewrować fajnie w silniku. No i nie bez powodu chłopaki tam, jaka to była? Visixon. Visixon to nie bez powodu to jest na warsztaty, nie? Ta kamera. Także spoko. Dobra. Pokażę wam jeszcze na szybko tylko, póki mam dostęp do dwóch kamer, że chyba są te same funkcje. Tak oto się prezentuje, cyk. Oświetlenie oczywiście możemy sobie regulować. Rozkład, tak, to jest to samo nagranie, ustawienia.
Jasność. Ta, to samo. Tak, dokładnie. No, a także to są te same kamerki. Tak naprawdę jakość ta sama z tego, co widzę. Wiecie co? Fajnie, fajnie. Długość widzę i jakość ta sama tego przewodu, patrzcie. Fajniutko. Jeszcze wam pokażę końcówkę dla porównania. Tu macie 1 metr z prawej strony, a tu mamy z lewej strony dwumetrową. Tak oto się prezentuje. I teraz porównujemy. Po lewej stronie mamy 2 metry, po prawej stronie mamy 1 metr. Jest 1 do 1 taka sama. Musiałbym wyprostować, tylko nie mam tyle rąk. Tą po lewej stronie, ale dobra, na potrzeby filmu. Na potrzeby filmu to zrobię. O, cyk. Widzicie? No nie udało mi się do końca jej wyprostować, ale mówię, no teraz widzicie, też ręka mi się trzęsie, bo trzymam telefon i wszystko, nie? Tak o. Ale to jest to samo. Także ogólnie podsumowując, dwumetrowy przewód, jednometrowy przewód. To jest wszystko to samo. Wszystko to samo. Funkcje kamery są takie same. Jakościowo taka sama kamera. Co się zmieniło? Wygląd opakowania, z tego, w sensie nie wygląd, tylko trochę te kolory się zmieniły, karteczkę dodali. I tak naprawdę to jest ta sama kamera. Także różnicy żadnej nie ma. Przewód już Wam pokazuję na długość. Dajcie chwilkę. Widzicie, ja to jedną ręką nagrywam, to jest takie mega, mega prowizoryczne. O. Dobra, dobra. Teraz Wam pokazuję przewód tej kamery. Tak o. Ciągnie się, tak, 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 tak i tak. Taki to przewód jest, nie? O. Spoko, nie? Długi. Dwumetrowy, także ten. No i taka kamerka. Dobra, myślę, że już wystarczy tych porównań. Także dzięki za oglądanie.